Cześć, z tej strony Krzysiek i witam Was serdecznie podczas kolejnej lekcji języka japońskiego. Ostatnio zajmowaliśmy się rzędem K hiragany. Dzisiaj poznamy kolejny rząd, który będzie rzędem S. Okay? Ale zanim przejdziemy do rzędu S, zajmiemy się jeszcze raz znaczkami hiragany rzędu K. Czy je pamiętacie? Zapisujcie razem ze mną i w ten sposób sprawdzimy, czy dalej je pamiętacie, ok? Więc pierwszy znaczek był znaczkiem K. Raz, dwa, trzy. Drugi znaczek Ki. Raz, dwa, trzy, cztery. Kolejny znaczek Q. Kolejnym znaczkiem było K. Raz, dwa, trzy. I ostatnim znaczkiem było Ko. Raz, dwa i trzy. Okay? Więc to były 5 znaczków. Dzisiaj poznamy kolejny rząd, czyli rząd S. Czyli dźwięki dzisiaj, które poznamy, będzie sa, si, su, se, so. Więc jak już widzicie, jeden dźwięk nie pasuje za bardzo do systemu, bo byście myśleli, że będzie si, prawda? Ale jest si. Ale tym się nie przejmujcie, jest to bardzo łatwe do zapamiętania. I w języku japońskim nie ma tego si, ale jest si. Na przykład sushi. Ten dźwięk się znajduje i go zaraz poznamy. Więc zacznijmy od pierwszego znaczka, czyli od sa. Okay? Znaczek sa składa się z dwóch elementów. Raz, dwa. Wygląda właśnie w ten sposób. Jest dość prosty i przypomina on troszeczkę znaczek ki, poza tym, że ma tylko jedną kreskę zamiast dwóch. Okay? Więc zapiszmy sa jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Mała pętelka. Raz, dwa. Z małym brzuszkiem. I teraz tak samo jak ki, sa ulega przekształceniu, uproszczeniu. Okay? Czyli nie musimy zapisać tego całego brzuszka, możemy go troszeczkę uciąć, więc zapisujemy raz, dwa, trzy. I w ten sposób będzie również wiadomo, że to jest sa. Jeszcze raz. Raz, dwa. Okay? Jest to dość proste i tak jak mówiłem, to podczas zapisywania odręcznego nie zapisuje się całej pętelki, tylko po prostu je skraca i pisze się tę małą haczyk zamiast całego brzuszka. Kolejnym znakiem, który dzisiaj będziemy zapisywać, jest to znaczek si. I wygląda on tak. Składa się tylko z jednego elementu, jest bardzo prosty, wygląda jak malutki haczyk. Si. Bardzo prosty do zapisu, prawda? Si, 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 si. Więc mieliśmy sa, Si. Okay. Teraz przejdźmy do kolejnego znaczka. Jest to znaczek su. Jak Krisu, jak moje imię Krisu, prawda? Tam się znajduje znaczek su. I on się składa z dwóch elementów i wyglądają one następująco. Raz, dwa. Jest mała pętelka. I ten brzuszek zazwyczaj jest 3/4 od kreski. Znajduje się nie za nisko, nie za wysoko, gdzieś jakieś 3/4 od znaczka. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Jest to znaczek S. Znaczek SU nie ulega uproszczeniu. Jest cały czas zapisywany w ten sam sposób i to jest jeden z moich ulubionych znaków w hiraganie, ponieważ jeżeli zapisujecie go na przykład tuszem na papierze, wygląda naprawdę wspaniale, ponieważ macie wszystkie te elementy tego znaczka i kreski pozostawione poprzez pędzel wygląda naprawdę wspaniale. Szczególnie, że znajdują się w jakimś dłuższym, nie wiem, zdaniu czy wyrazie. Okay? Kolejnym znakiem, który poznamy, jest to znak se. Okay? Se składa się z trzech elementów i wygląda on tak. Raz, dwa, trzy. Jest on troszeczkę bardziej skomplikowany, jeżeli chodzi o ten wygląd, ale mimo wszystko niech Was to nie przestrasza. Jest on bardzo prosty do zapamiętania. Więc napiszmy go jeszcze raz. Pierwsza kreska, druga i trzecia. Se. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jak widzicie, tutaj od razu zapisałem troszeczkę brzydko. Ta kreska jest za długa i ta również. One powinny być nie za długie i nie za krótkie. Tak jak mówię, trzeba zachować te proporcje. Więc tak naprawdę z tych wszystkich se, które dotąd zapisałem, bym powiedział, że to se wygląda najlepiej ze wszystkich. Ale jak widzicie, dalej jesteśmy w stanie rozróżnić ten kształt, więc nie ma problemu. I tak jak ze su, se nie ulega uproszczeniu. Wygląda ten znaczek cały czas tak samo. Zapiszę tutaj dźwięk se. I ostatnim znakiem, dźwiękiem, spółgłoską, którą dzisiaj poznamy, jest to spółgłoska so. So wygląda troszeczkę jak z, ale ma ogonek zawinięty. Coś jak powiedzmy on czy e mają swój ogonek, to so ma swój własny ogonek. Więc teraz zapiszę so i zobaczcie, jak on wygląda. Raz, dwa, trzy.
I kreseczka. Tak wygląda so. Raz, dwa, trzy i kreseczka. I brzuszek. Raz, dwa, trzy i brzuszek. Raz, dwa, trzy i brzuszek. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy i brzuszek. Hej, i to jest znaczek so. Ok, więc jak zawsze przejdźmy teraz do testu naszej wiedzy na temat hiragany i zaczniemy od, jak zawsze, zapisywania znaków. Więc na początku chciałbym, abyście dla mnie zapisali znaczek so. Okay. Jeśli zapisaliście znaczek, który tak wygląda, zrobiliście jeden punkt. Kolejnym chciałbym, abyście dla mnie zapisali si. Okay. Jeżeli zapiszecie znaczek, który wygląda tak, zrobiliście kolejny punkcik. Okay. Kolejnym znakiem, który chciałbym, abyście dla mnie zapisali, jest se. Jeżeli zapisaliście ten znaczek, zrobiliście punkt. Kolejnym znaczkiem, który chciałbym, abyście dla mnie zapisali, jest sa. Okay. Jeżeli zapisaliście ten znaczek, ping-pong. Ostatnim znakiem, który chciałbym, abyście dla mnie zapisali, jest znaczek su. Okay. Jeśli zapisaliście to, to świetnie. Więc teraz napiszę parę znaków i zobaczymy, czy jesteście w stanie odgadnąć, jakie to są znaki. I jak zawsze głośno je wymawiajcie, jak ja będę pisać. Ok? K, Ki, A, O, Sa, S, Se, I, Ko, Ke, Ga, Si. Jeśli pamiętacie, to znaki z rzędu K ulegają temu przekształceniu. Ga, Gi, G, G, Go. To samo będzie z rzędem S. On też się zmienia. I teraz S zmieni się w Z. W jednym przypadku on się troszeczkę inaczej zmieni. Więc na przykład znaczek SA zmieni się w ZA. Znaczek SI zmieni się w G. Znaczek S zmieni się w D. Znaczek S zmieni się w Z. Znaczek So zmieni się w Zo. Więc jak widzicie, jest dość sporo tych znaków i tak jak w ostatniej lekcji dzisiaj poznaliśmy 10 znaków. I znaczenia, jeżeli chodzi o dźwięki tych znaków, było sa, si, su, se, so, za, dzi, d. Jeżeli będziecie praktykować te znaki oraz ich dźwięki, zapisujcie je w normalnej formie, zapisujcie je z kreseczkami i pod spodem zapisujcie, jaki one dźwięk robią. Będzie Wam łatwiej zapamiętać odzwierciedlenia tych znaków i będzie Wam łatwiej je czytać. Więc to na tyle z mojej lekcji na dzisiaj. Mam nadzieję, jak zawsze Wam się lekcja podobała. Jeżeli macie więcej pytań oraz komentarzy, poproszę Was, abyście zostawili je na YouTubie. I jak zawsze, jeśli możecie, udostępniajcie moje filmiki. Więc to na tyle na dzisiaj. Jak zawsze mam nadzieję, że podobała Wam się dzisiejsza lekcja. Jeżeli macie jakieś pytania albo komentarze, zostawcie je na YouTubie. I jutro zrobimy kolejną lekcję. Przejdziemy przez kolejny rząd hiragany i do zobaczenia następnym razem. Cześć!
まずは頭を上げ。